Dobra, jesteśmy. Teraz y, wybieramy nasz świat. Jeszcze się napiję. Przepraszam. Okay. Coś ty za jeden. Hmm. Nie wyglądasz na Dantiniego. Czy jakoś tak. Jak Croc, przyjaciel Gobbo. Ach, to wyjaśnia sprawę. Gobbo myśli, jakby to nie było dla Kroka, to musi być korzystne. To jest karta Swap Meet Pit Loyalty. Kiedy Croc znajduje, znajduje kryształy, są one dodawane do twojej karty. Wtedy Croc może je wydać w sklepie Swap Petiego. Okej. Dobra. Eee, to się było tak, dobra. Mamy. Gobbo liczy skrzynię. Większość skrzynek zawiera imbirową sodówkę w środku. Nie mogę przypomnieć, co jest w środku skrzynki. No to ci pomożemy, nie, Krokuś? Gdzie? Jakaś lornetka. Croc szuka magicznego oka. Pomóż Krokowi obejrzeć się.
Te ich teksty są trochę dziwne. Dobra. Nie wiem, czy dobrze idę. Dobra, to idziemy na pierwszą misję. Pomocy, pomocy! Co jest nie tak? Gobosi idą na spacer. Dantinis nadchodzą i zamykają jego w jaskini. Gobo przerażony, pomocy! Croc dopomoże im. Dobra, to zanim wejdziemy tutaj na pierwszą misję, muszę zrobić znowu krótkie cięcie, przepraszam was za to, no ale zapomniałem ustawić licznika. Tak, osioł ze mnie. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy, możemy już iść. Mam dosłownie tak cztery, nie cztery, co ja gadam, dziesięć minut. No dobra, jedziemy dalej. Mam już nieprzyjaciela. Siema. Tak, po tobie. I to są diamenciki, które musimy zbierać. Dokładnie to. Co tu mamy? Dantini zamknęli klatkę i schowali klucz w jaskinie. Okej, Kroku, pomóż Gobbo. Dobra, pomożemy ci. Musimy iść dalej. Jezu! Ło. Chwila, muszę trafić. Jest, trafiłem. O, tam jakiś diamencik widzę. Tej skrzyni chyba trzeba przesunąć. No tak. Hmm. To zrobię tak. Obrócę kamerę. O, jest i mamy. Dobra. Tu jeszcze skrzynia. Zapewne diamenciki. Siedział. Haziu. Jeszcze traf w skrzynię, Krokuś. Jezu. <laughs> Dobra. Respawn? Znaczy, no respawn, respawn, dobrze mówię. Ach, udało mi się skoczyć. Zawsze mam z tym problemy. O! No, straciłem jedno życie, ale nic nie szkodzi. Skrzynia. A w niej diamenciki. Możemy iść dalej. O nie, znowu skakanie.
Okej, jopa. Nie. Zostawiłem. Muszę kamerę przesunąć. Dobra, możemy wracać. Huh. Szybko respawn. Pszczółkę. O, diamencik następny. Już mamy dwa kolory. Możemy iść dalej. Dobrze, nie wpadłem. Cześć, pszczółko. O nie. Załatwił mnie. Co to jest? Dobra, nie wiem. Idziemy dalej. Tak. Był hipcio, to mi się udało na niego skoczyć. Ło! <laughs> Da, zobaczę jak tam czas. Dobra, idziemy dalej. O, skrzynia. Jezu. A czemu muzyczki nie ma? Dobra, wchodzimy do jaskini. I tak, i od razu... Coś tam. I od razu powiem, że nie będę kończył odcinka, czyli tylko, że ten film będzie się ciągnął tak, ciągnął i ciągnął. Tak więc, tak jak to Mani Zapominajka sześć tysięcy lub jej dawne konto sześć sześć sześć. Co ja robię? Przepraszam, ale... E, oh my god. <laughs> Fuck damn it. Ja chcę skoczyć do góry. I co? Nie da się, dobra. Idziemy dalej. To jest serduszko. Chyba zabrałem, dobra. I mamy... Uwolniliśmy. Dziękuję ci. Skorzystaj z drzwi w ten sposób. Croc wróci do wioski. Ha, dobra. E, chwila, bo teraz nie wiem, czy mam się wrócić. Aha, tak, trzeba się wrócić. To już nic nie ma. Dobra. Co tu mamy? Dziękuję ci, Kroku. Nie ma sprawy. Dobra, możemy iść dalej.
Co to mamy za króla? Zdówka jest pyszna. Gobbo lubi, gdy są bąbelki. Dobra. Mam osiemdziesiąt trzy diamenty, ale do sklepu nie będę szedł. O, co tu mamy? Hmm. Zakładam się, Croc nie może skoczyć wyżej niż Gobbo. No to się przekonamy. I co wyżej skacze? Jezu! O! Udało się. Croc skacze wyżej niż Gobbo. Gobbo daje Krokowi nagrodę. Jest. Wow, sto diamentów! Czyli kasy. Yeah. Dobra, co tu mamy? Och, Gobbo ma kłopoty. Gobbo ma poważne kłopoty. Dlaczego Gobbo ma kłopoty? Trzeba ochraniać skarby. Gobbo zasnął. Dantiniso... Dantinis... Dobra, biorą skarby. Schowaj pięć pudeł kopalni. Gobbo ma teraz kłopoty. Kroku pomoże Gobbo. Kroku znajdzie skarb. Znajdź skarb. Gobbo nie ma kłopotów. Dobra. Na szybko czytałem, więc zrobiłem pomyłki. <laughs> Dobra. Tak za trzy minuty robimy cięcie krótkie. I widzimy się w następnym odcinku. O. <laughs> Wow. Fajne. Jest, zdobyliśmy kolejny diament. Fuck. Nie zdobyłem ich. I to jest moment, który jak byłem mały i grałem w tę grę, nie umiałem przejść. No, ale trzeba spróbować. Dobra. Jest, udało się. Co teraz? Skarb. Jest, mamy. Teraz się trzeba cofnąć. Chyba. Dobra. Może ja to skoczę. O, serduszko.
Tutaj balonik, więc możemy się wydostać zapewne. Whee! Madzia, masz konkurencję. <laughs> Dobra, wracamy się. Drifty. Idziemy. Dobra. I tu robię krótkie cięcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.